Siemanko moi drodzy, ja jestem Judi i zapraszam was do kolejnego już odcinka z serii Let's Play Pokémon Crystal All. Co wam mogę powiedzieć? Jak widzicie, ten odcinek to jest pewnie gdzieś tam poniedziałek bądź wtorek. I tak naprawdę nie wiem, czy będzie po tym odcinku coś jeszcze. Znaczy nie, że kończę serię, nie, nie, nie. Po prostu jestem chory, miałem właśnie, bo kręcę ten film w piątek i właśnie mam już nagrany przed, tak można powiedzieć, że wcześniej, już zdecydowanie wcześniej, odcinek właśnie na ten piątek, sobotę, niedzielę. Ten będzie właśnie na poniedziałek bądź wtorek. No i po prostu ciężko mi stwierdzić, czy będę coś jeszcze nagrywał. No niestety mam coś chore gardło, nawet w tym odcinku pewnie jakiś mój głos będzie może się wydawał wam trochę dziwny. W każdym mam nadzieję razie nie będę gadał jakichś głupot i w ten sposób zrekompensuję wam to, że nie wiem, nie będę tak energicznie zaś mówił. Ale dobra, tak jak wam obiecałem, w tym odcinku mieliśmy sobie odwiedzić tą elektrownię całą. Wszyscy nam mówili o tej elektrowni, więc może warto się wybrać, może rzeczywiście dostaniemy jakieś cenne poszlaki, może dowiemy się, dlaczego ta elektrownia nie pracuje. Aha, teraz widzę, że nawet nie uleczyłem swojego Elektrabaza, aczkolwiek to nie będzie nam potrzebne. Nawet nie wiem, po co walczę z tą Goldeen, już tak się troszeczkę zagadałem. Ona za mały exp, za mało się mogłaby przydać. Tu jest trawa, w ogóle pewnie w tej trawie znajdziemy jakiegoś Elektrabaza, można spotkać Voltorby, o, proszę bardzo, gdybym Voltorba nie miał, może bym go i złapał, ale tego Pokemona mam. W ogóle wziąłem ze sobą Maripa, ponieważ ten Pokemon może nauczyć się Flasha, a Flash mi się przyda po to, by po prostu oświetlić sobie dalszą część jaskini, no i oczywiście też sobie go chcę potrenować, żeby ewoluował, żeby miał więcej poków. A thief broke into... Aha, czyli jakiś tutaj złodziej wkradł się do elektrowni. Co się dzieje z tym światem? No ja też nie wiem, mój drogi strażniku. Aha. Tak. Aha, czyli to oni dostarczają energii właśnie tego Magnet Traina, dobrze wiedzieć. Czyli brakuje generatora. Został skradziony przez jakiegoś złodzieja generator, a bez tego generatora nic nie ruszy. Czy mam Dugtrio i chciałbym wymienić za Magnetona? Wiesz, nawet może bym się wymienił, ale no nie mam Dugtrio niestety. Magnet, ale pamiętajcie, tu zawsze można wymienić poka. Tak. Okej, tu nic cennego. Manager. Tak, czyli naprzeciwko tutaj jak wyjdziemy do tego pomieszczenia będzie zdenerwowany menadżer tego całej elektrowni. Manager, <laughs> a się jąka, I am ready. Żeby tak sprać kogoś, spoko. Kto mógł skraść mój drogi generator? Spędziłem tyle czasu nad nim. Jeśli go złapię, o, to użyję mojego zapkanona. O, koleś jest naprawdę groźny. Teraz chyba przy wyjściu z tej elektrowni ktoś powinien nas zagadać. Takie mam wrażenia, czy tak się stanie? Tak, on nas zagaduje, proszę bardzo. Mam jakąś wiadomość z Cyril... Zawsze nie umiem wymówić tego dobrze, Cerulean, ale tak się pisze, ale Cerulean? Cholera wie, w każdym razie z tego miasta, gdzie jest Misty.
Tak, że ktoś tam się kręci. Jakiś ten właśnie typek, co prawdopodobnie to ukradł. Mógłbym się spytać, prosić o pomoc w każdym razie, chyba coś takiego powiedział. Jeżeli on nas prosi o pomoc, to myślę, że jak najbardziej trzeba mu pomóc. Możemy sobie latać bez problemu, chodźmy do tego miasta. Jeżeli się nie mylę, to może być, chyba wiem, gdzie on jest. Ten cały złodziejaszek. Bo mówię wam, grałem w tą wersję, tak mi się zdaje, już dawno nie grałem, ale on gdzieś tu powinien być. Tak mi się zdaje. A czy będzie? Znaczy, jak nie tutaj, to będzie u Misty. Czekajcie, idziemy do Misty. W każdym razie, no to jest u Misty, tam się schował. Myślałem, że najpierw go tu spotkamy, on nam da potem odpowiednią... WTF, ale mnie ścięło, ale wolno przechodziłem. Nie, teraz też. Nie wiem what's going on with my dear computer and my processor. O tak, jest złodziej. I to z zespołu R. Och, przepraszam, nie zraniłem cię, okej. Jestem bardzo zajęty. Nie mam czasu na pogaduszki. Będzie źle, jeżeli ktokolwiek mnie tu zobaczy. Och nie, ty mnie właśnie widziałeś. Popełniłem duży błąd, ale ty mądry. Hej, ty, zapomnij, że mnie widziałeś, okej? Nie widziałeś tu nic, okej? Dobra, idź, idź sobie. Powiem wam, że on gdzieś tu schował ten generator, ale w każdym razie tego generatora jeszcze nie wiemy, gdzie dokładnie jest, więc powinniśmy go złapać, tego gościa. Wydaje mi się, że musimy iść teraz właśnie na północ. A czy dobrze mówię, czy znów popełnię jakiś głupi błąd? A jest tutaj. Dokładnie. Hej, ty, ja jestem członkiem lamerów. <laughs> Tak, pochodzimy z innego kraju, bo on mówi pewnie, że ten jest z Johto. Okej, dobra, słuchaj. Masz mi zdradzić, tak, on nam powie o swoim sekrecie, jak go pokonamy. Jego sekret będzie polegał właśnie na tym, gdzie on skrył. O i Makrobata, no ciekawy Pokémon na levelu 60. Prawdopodobnie może nas nawet wyprzedzić, ale nie wyprzedził, widzicie, jednak różnica leveli. Tak by nas wyprzedził. Powinien paść natychmiast Pokémon latający jednak również. O, jeszcze krytyk. <laughs> To już nie miał najmniejszych szans. Zabiłoby co najmniej dwa takie krobaty. No i dobra. Powiedz mi, gdzie ukryłeś to? Mój drogi przyjacielu jeszcze... O, Mareep ewoluuje, super. Dawno, znaczy w ostatnim odcinku widzieliście ewolucję, teraz znów widzicie, poczekajcie, tylko zobaczę, co to ja dostałem za ciekawego SMS-a. A, proszę bardzo. Napisał mój brat, który mnie właśnie on zaraził. Dziękuję ci bardzo, że chodziłeś i kaszlałeś obok mnie. Muszę mu odpisać, ale to potem odpiszemy. Dobra, powiem ci mój sekret. Ta część maszyny, czyli chodzi mu na pewno o ten generator, została skradziona przeze mnie i ukryta w sali Cerulean. Wewnątrz wody ją schowałem. Center of Gym, czyli w samym środku W samym środku tam. You say what? Aha, powiedzieliśmy mu, że lamerzy się rozpadli, on już nie pracuje dla nich tak naprawdę, bo tego teamu nie ma. Co ja teraz powinienem zrobić ze sobą? No i uciekł. Dowiedział się, że niestety stracił robotę, bo <laughs> jego team nie istnieje. A ja sobie teraz się przekonam, to gdzieś tu powinno być. To się powinno pływać i to znaleźć. Aczkolwiek to może nie tutaj wcale. W każdym razie znajdziemy to spokojnie, nie musicie się bać. Ja to gdzieś znajdę. Choćby nie wiem, co się działo. Ja to znajdę, klikam A, nawet nie wiem, czy to jest potrzebne. To na pewno jest gdzieś tutaj. No nie mam pojęcia teraz gdzie. A może się coś mylę, no nie no. To teraz powinienem odzyskać to od razu. No co jest? Naprawdę mi się to nie podoba. To powinno być tutaj. O, dokładnie, zobaczcie. Kliknąłem z tej strony i dostaliśmy część maszyny. A więc to znaczy, że mamy już tą część generatora i możemy już na pewno powędrować z powrotem. Aha, fajnie. Tam się nie da latać, a w zwykłych Fire Redach dało się wrócić do tamtego centrum Pokémon w taki, no, latający sposób, który nam nie przeszkadza, ale... Fajnie, nie mam kata. Ale zawaliłem, słuchajcie, bo ja nie wszedłem do tamtego Pokecentrum, to może być powodem, tak mi się zdaje, że nie wchodziłem do Pokecentrum i jakby nie oznaczyło mi, że byłem w tamtym miejscu. Ale dobra, Mareep mi się ciągle przyda. To wyrzucę sobie może Umbreona póki co. Muszę zmienić boksa, bo ten mój Feraligatr z katem był właśnie w wodzie. Okej, weźmiemy sobie ciebie, drogi Feraligatrze, tylko gdzie ty jesteś? Tu jesteś, proszę bardzo. Dobra, tak jak wam mówię, no zawaliłem, wydaje mi się, że może da się tam nawet latać, aż wejdę teraz do Pokecentrum tam i uleczę swoje poki. Dowiem się, czy jednak jest taka szansa, czy też może jednak jej nie ma. No dowiemy się, w każdym razie się dowiemy, nie musicie się o nic martwić. Okej. A, ta dziewczynka czy nam czegoś nie daje, bo z nią się chyba nie walczy. Nie, bo myślałem o tu, wiecie, a nie to w Johto się pojawiają raz w danym dniu tygodnia tacy ludzie, w każdy dzień tygodnia inna osoba, które nam dają coś tam ciekawego zwykle. Dobra, aż wejdę sobie naprawdę z wielką chęcią do tego Pokecentrum, uleczę Pokemony. A, chory jestem naprawdę. Odsunąłem się od mikro, bo nie wiem, czy słyszycie. No teraz powinniście mnie odpowiednio słyszeć. Ale no czekajcie, właśnie zobaczymy, czy da się lecieć. Czy to był mój błąd po prostu, czy tu się rzeczywiście nie da. Ktoś mi spamuje tymi wiadomościami. Wy, ty, f. Ojejku, ojejku, teraz to już muszę odpisać, bo nie chcę spamu dostawać. Okej, tak to jest niestety. Tak to jest. Dobra, żeby nie przedłużać, oddamy tą część do generatora, może dostaniemy coś interesującego nas. A któż wie, któż wie. Mam nadzieję, że to będzie coś dobrego.
No chyba nie puszczą mnie z pustymi rękoma z tamtego miejsca. Chociaż w sumie kto ich tam wie. W każdym razie będę mógł już podróżować spokojnie do Johto Magnet Trainem, do Goldenrod. Ach, to ty, to jest ta zagubiona część. Dziękuję, to mój kochany, znalazłeś go? Dziękuję. Weź ten TM. Co to jest za Team Machine? Zap Cannon, wow. Naprawdę potężny cios. Powiem wam, że ten cios ma chyba tylko 50% celności, jak się nie mylę, albo i mniej, ale wydaje mi się, że 50%. W każdym razie to 50% celności jest, ale, czyli mało można rzec, jak większość ciosów ma tam w okolicach 90-100, to jednak muszę wam powiedzieć, a gdzie ja tam idę. Dobra, muszę tam sobie przepłynąć znów. Ten cios ma bardzo potężną siłę ciosów elektrycznych, naprawdę mega moc. To można od razu powiedzieć. I dodatkowo ten Pokémon, znaczy ten cios jest charakterystyczny z tego powodu, że zawsze jak trafi sparaliżuje, więc wow, naprawdę 100% paraliżu i dodatkowo wielka moc. No tylko ta celność, no niestety mała, ale coś za coś. Okej. Dobra, dostaliśmy ten TM, już będę mógł podróżować, może dzisiaj jeszcze powędrujemy. Teraz użyję swojego flasha na moim Fluffym już, to już nie jest Mareep. Proszę bardzo. A mam w ogóle jakieś takie coś, co mnie będzie chronić przed strasznymi Pokemonami dzikimi? Chyba nie mam. A szkoda. No to cóż, będziemy najwyżej walczyć. Zaraz dowiemy się, czy ta jaskinia jest trudna do przejścia, czy też może jednak łatwa. Ale już, proszę bardzo, zobaczmy, jakie Pokemony można tu spotkać. Marowak, o! No cóż, Marowak to ciekawy Pokemon. Naprawdę silny Pokemon, o nim nie można rzec, że jest słaby, no ma tylko typ ziemny, który jednak ma takie wrażliwości, bardzo duża wrażliwość na wodę i na trawę. Ale zobaczmy, Elektraba, o, Cubone. Cubone, <laughs> no Iron nawet. Cubona nie chcę, jak już jest Marowak, ale na razie nie chcę łapać. O, Kangaskhan. No ciekawe, ciekawe Pokemony można tu spotkać, widzicie. A więc jeżeli zbieracie Pokédex, warto odwiedzić to miejsce. Być może, nie wiem, czy da się w innych miejscach spotkać jeszcze Kangaskhana w tej wersji, albo Marowaka. No być może nawet nie, więc no naprawdę cenna rada, wejdźcie tutaj. Okej, czy ja tu mam drabinkę? Tak, co dalej? Dalej kolejny Pokémon, może znów jakiś Machoke. Machoka jednak możecie spotkać bez problemu z tej jaskini, która prowadzi z Ecruteak City tam na wschód do Mahogany. Tam na pewno w jaskini można było spotkać Machoki. No Zubaty zresztą w każdej jaskini, więc Zubat to też nie jest jakiś łakomy kąsek dla kolekcjonera Pokémon. No dobra, kto kolejny? Kolejny Zubat. No niestety zamiast widzieć nowe Pokémony, już chyba nie zobaczymy nowych, być może to już wszystkie, jakie można było tu spotkać. Jakiś Pokeball. PP Up, to może mi się przydać. Mam na pewno jakieś niepotrzebne zupełnie rzeczy, Tanagaety.
A jeszcze ja tu wyrzucę Max Potion, Elixir. A i tak nie korzystam z tego, więc walić to. Rzadko kiedy mi się kończą PPA, te właśnie do ruchu. Okej, kolejny Pokémon. A kto to będzie tym? O, Onixa, jeszcze Onixa nie spotkaliśmy, czyli tańczące kamyszki, bo jak on wchodzi do walki, tak <laughs> śmiesznie tańczy. Taki śmieszny ruch wykonuje w sumie. Dobra, kto kolejny? Onix. <clears throat> O, rzeczywiście tracę głos, moi drodzy. Oj, tracę głos. Nie wiem, czy zobaczycie jakieś odcinki, no chyba że z walk Pokémon w turnieju mojej z Jankiem, bo prawdopodobnie jego spotkam, coś mi się zdaje, że to on wygra walkę Janko versus The Witch Game. Takie mam przeczucie. Jednak pokonał on Warriora, więc no, jest dla mnie faworytem i naprawdę chciałbym go spotkać. Więc tam nie i tak nie podkładam komentarza, więc jakby nagrać te walki, to mogę bez problemu je wrzucić. Okej. Czy ta jaskinia nie ma końca? Idę, tak idę, idę. Spotykam dzikie Pokemony, a tu wciąż nic. Teraz Machop kolejnym. Dobra, to jest już chyba końcówka, tak mi się zdaje, no bo ile No nie, no jeszcze mnie coś wyzwało, bo to chyba nie jest Elektrabas. Znaczy Elektrabas, Elektrod. Bo wiecie, niektóre elektrody występują w postaci Pokeboli, a to raczej w jakichś elektrowniach. O, TM47. A na razie nie sprawdzam, co to jest, a tu jest wyjście. Tak jak myślałem. No, tu jakiś pan będzie miał zapewne ziemne bądź kamienne Pokemona, tu nie, będzie miał Quagsira, o. Można powiedzieć, że nie najlepszy wybór, mój Thunderbolt w ogóle go nie zaboli, ale Ice Punch zaboli go średnio, bo jest też typem ziemnym, ale coś go zaboleć powinno. Amnezja, o. Co to było? A, Berry. Spoko, ale zwiększył swojego Special Defa i widać to działa. O! Earthquake, niemiło, niemiłosiernie mnie to zaboli. Ale widać mój Electabuzz to twardy chłop, trzyma się, znaczy baba, teraz widzę, że to kobieta. <laughs> To twarda baba jest. Okej. Co my mamy więcej? Tu była niegdyś, zmienili to w tej wersji, jeżeli chcecie wiedzieć, to była niegdyś cmentarz Pokémon, a tutaj jest to po prostu jakieś radio. Radio podobne do tego w Goldenrod City. No niestety, no nie wiem, ja bym bardziej wolał już zdecydowanie zobaczyć tu cmentarz. To radio się przyda, powiem, dzięki niemu będziemy musieli obudzić tak jakby... What the hell, ale mnie tnie. Będziemy musieli obudzić Snorlaxa. A Snorlaxa normalnie sobie nie obudzimy. Z tego powodu, że musi go obudzić Pokeflet, ale tego Pokefleta tu nie ma. Ale w tym radiu emitują właśnie piosenkę, w której jest odgłos tego Pokefleta i wtedy jak puścimy ją, jak będziemy obok Snorlaxa, to wszystko zadziała. Wow, ale mnie zaczyna coraz mocniej ścinać. Naprawdę coraz mocniej to miasto. W ogóle może zakończę sobie na tym odcinek, jednak dzisiaj elektrownia była, było przejście z tego miasta do tego.
Nie wiem naprawdę, ile trwał odcinek, ale ja też nie mam za bardzo sił nagrywać dalej. Uwierzcie mi, że mój głos coraz bardziej słabnie. I po prostu nie chcę nagrywać, nie chcę, żeby psuć nagrania moim głupim głosem, który się powoli psuje naprawdę. Ale mam nadzieję, że ta choroba będzie mniej niż tydzień trwała i wszystko wróci do normy, a ja będę mógł dalej dla Was kręcić odcinki z moich serii Pokémon. No i nie tylko, ale na razie tylko Pokémon, bo wiecie, grudzień to będzie niestety czas, gdy tylko to. Jak Wam mówiłem, mój komputer jest coraz słabszy, widać tam w nagraniach. W styczniu będzie nowy komputer, mogę Wam obiecać, że zobaczycie wiele nowych serii. Nie będzie już w ogóle ciągle jednej i tej samej, czy tam dwóch i tych samych. Będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo duża różnorodność. Może jeszcze właśnie miałem coś powiedzieć na ten sam koniec. Lavender Town, muzyka w tym mieście. Są takie tak zwane creepypasty, w ogóle polecam jedną osobę, która właśnie takie tworzy. Też była jedna związana z tą muzyką z Lavender Town. Nie chcę wam zdradzać za bardzo, o co chodzi, więc jeżeli chcecie, to albo wejdźcie na jego kanał i znajdźcie, albo po prostu znajdźcie sobie w Google, jeżeli nie chcecie tam szukać filmików i dowiecie się, o co chodzi z tą muzyką z Lavender Town w tych starszych wersjach Pokemonów, bo w tych już nie. Ale dobra, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to ocencie, skomentujcie, zasubskrybujcie, a ja się z Wami, moi drodzy, żegnam. Cześć i czołem, narka!